Czy chcesz kogoś pozdrowić?
E, Chciałabym bardzo podziękować za prezent i pozdrowić mojego chłopaka oraz, oraz rodziców, wszystkich znajomych i <laughs> tutaj instruktorów, którzy mnie bardzo pilnują. Dziękuję bardzo.
No, czy tak bardzo?
No nie wiem <laughs> właśnie.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, tak.
Jak tam? Jak się czujesz? Jesteś gotowa?
No właśnie nie wiem sama, czy mam skakać, czy nie. Trochę stresik jest.
Nie no, po to tu wjechałaś, no jasne, że tak.
No.
Pamiętaj, ja odliczam trzy, dwa, jeden bungee, na hasło bungee przechylasz się na prostych nogach do przodu, nie łapiesz się już wtedy niczego, tylko tej kamerki, ok?
Dobrze.
To złap sobie w dwie ręce kamerę.
A nie spadnę?
Nie, ja cię trzymam, spokojnie.
Jezu, nogi mi się trzęsą.
Zaciśnij sobie mocno ręce na kamerce, proste łokcie, prosta, wyprostowana postawa, jedyne co to przechyl się do przodu, dobra? Dwa wdechy jeszcze.
Ja nie wiem, czy dam radę. Jejku, boję się.
Czego się boisz?
Ja nie spadnę.
No spadniesz, tylko przeżyjesz.
Nie.
Gotowa?
Nie.
<laughs> Mogę.
Aha, jejku.
Najlepiej spójrz sobie prosto w kamerkę albo przed siebie. Zrób sobie jeszcze dwa głębokie oddechy, to trochę pomaga.
Nie wiem, boję się. Dobra, skoczymy?
Jasne, że tak. Czym szybciej, tym łatwiej.
Jejku, a...
Pamiętaj, proste ręce, zaciśnij je mocno na kamerce. Popraw sobie włosy. Gotowa?
Nie.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa.
Bungee.
Ale fajnie! Super! O, o Jezu! Ale mega się! O, o kurde! Mega! Jejku, kocham cię! O Chryste! O. Pozdrawiam wszystkich! Uwielbiam was! Ale mega!
Okej, głowa do klatki piersiowej, luźno ręce. Okej, super. No i witamy na słońcu.